Jestem, drodzy Państwo, E dwadzieścia cztery, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok B M A. Szósteczka, pajączek, rzędóweczka, motor trzy i pół, dwieście jedenaście koni. Zapraszamy na prezentację tego kozaka. Ha, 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 ha. dziesięć cali z tyłu, jedenaście i pół. Zasada jest taka, jak nie obciera felg, to znaczy, że jest za wysoko. My, B M-owcy, tak go damy. Auto! Sprowadzane z Ameryki, a dokładniej z Nowego Jorku. Tak, Manhattan, World Trade Center. To są te klimaty, Statua Wolności, burgery schaby, to jest to. Drodzy Państwo, piękne felgi, na glebie cudowny kolor, amerykański, znowu styl, znowu tak. To jest to, co mi się najbardziej podoba. Szósteczka rekinatowa, rekinatowa, rekinowata. A to nie jest ważne. Fajnie to wygląda, te lampki, wszystko, te zderzaczki, te błotniczki, to jest... No to jest klasa. Klasa sama w sobie. Tłumiki na wypasie. Ładny kolor, fajna tablica rejestracyjna. Otwierany z tyłu kuferek, auto niebite. Chodź, podejdź i sprawdźmy. Sprawdźmy, drodzy Państwo, czy nasze łachmaniorze, nasze majstrówy na granicy, jak to jechało lawetą z Ameryki, lawetą. Zakład, że tu nie ma nic w środku. Nie, nie wierzę. Niech będzie tak, jak jest, tak? Niech będzie standardowo tak, jak jest w Polsce, że się otwiera i tego już nie ma. Tego już nie ma i nie będzie. Dobra, dobra. Ręczniczek, tablice takie, nie patrzymy, nie obchodzi was to. Drodzy Państwo, zaraz będziemy strzelali na jałóweczce tłumikami. Jestem, bo musiałem te klucze schować tam pod drzewo. Dobra, chodź, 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 już wszystko wiemy, wszystko wiemy. sześć pięć C I, klasa. trzydzieści pięć i. Zobaczcie, jak ta gumka tu schodzi.
Jak już mówiłem, jak jest za wysoko, jak nie obciera, to znaczy, że jest za wysoko. jedenaście i pół cala i ta felga na przyszły rok będzie już z przodu, a tu będzie jeszcze, oczywiście felga trzyczęściowa, tak, oczywiście, opony są tu tak naciągnięte, jak nie będę godał co. Pięknie to wszystko. Chodź, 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 szybko, chodź, chodź, chodź. Szybko, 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 szybko. Chodź, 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 chodź. Szybko, szybko. Daj, chodź tu. Szybko, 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 chodź, szybko, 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 szybko. Lodówka z tyłu w B M z osiemdziesiątego ósmego roku. Przecież do teraz w Jarafacie nie ma lodówek. A tu w B M może zrobić z tyłu Janeczkę. Ale jest pięknie. Środek jest zajechany, ale zobaczcie to. To jest niesamowite. Środek jest zajechany, ale środek będzie zrobiony, ale my już chcieliśmy to auto. Ale my już chcieliśmy to auto i po prostu woleliśmy się wziąć teraz z tym zajechanym środkiem. Jedziemy! Strzelanie nie mogło zabraknąć tego u nas w programie. Maska silnik, wyłączam, chodź, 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 bo jeszcze najważniejsze informacje. Maska silnik, otwiera się to rewelacyjnie, tam jest taki dzyndzel, tam się go daleko posuwa, zobaczcie, już go przesunąłem, tu delikatnie maska odchodzi. Ach, ach, ach. Tu odchodzi delikatnie, przechodzę, zobaczcie, co tu jest w środku. Rzędowy pajączek, rozpórka, bo auto jest na takiej glebie, że musi być rozpórka, tak? Z regulacją kątu wszystkiego główien, dwieście jedenaście kuni, panie, tu wszystko jest klakson, klakson, ponoć klakson jest wypasiony. Dobra, nie wiem, gdzie jest klakson. Zamykamy delikatnie tą maseczkę, tak, tu robimy, tu dociągamy ręką i tu jest taki wichajster i nim jedziemy, w drugą stronę się zamknęło. Dobra, jedziemy, szyberdach, elektryczne szyby, lusterka, sufitówka popierata, od, od petów już, już się zrobiła siwa. Siodzi mucha do knajpy i mówi: poproszę gówno z cebulką, ale nie za, nie za dużo cebulki, żeby mi z ryja nie jebało. Dobra, jaki z tego morał? Nie stawiaj roweru koło Junkersa! Nie wiem, ale powiem wam tak, czuję się jak pierdolony szef w tym wypasionym samochodzie. Zawsze jak jadę bemą, to jestem podjarany jak ogień na ognisku! Nie będę mu dawał, bo naciąg opony taki, że zaraz opona spierdoli felgi i nie będziemy jechali dalej. Ty, ale jedziesz sobie dobrze, nie? Jedziesz sobie dobrze, kamerzysta mówi ta, this is, this is car, yeah. Ja mówię, co ty pierdolisz po angielsku? Ty nie umiesz po angielsku, to ja umiem. Dobra, kierunkowskaz lewo, zapinam pasy, wyjeżdżamy na drogę główną, tak, robiliśmy na terenie prywatnym, <laughs> na posesji prywatnej. Zamykamy pasy i jedziemy. Klakson.
Tak, światła włączę.
Światła włącz.
Dobrze. Jak teraz? Bo chuj.
Teraz można jechać.
A są włączone? Bo nie wiem, jak to się włączy nawet. Znawca. <laughs> Jedziemy, jedziemy wolno, bo to jest, to jest tylko do jeżdżenia sobie. A trochę mu damy. Te spizdy musi być u nas w programie, każdy o tym wie. Ale se gada ten dźwięk, wycieraczki lecą, a nie pada. Aha, bo ja naplułem od środka i dlatego jadą wycieraczki. Wow! I god damn it! I znowu dziękuję właścicielowi za udostępnienie takiego kozaka. Każdy takiego chciał mieć. Już czytam normalnie z łapy, bo już zapomniałem. Jedzie się pięknie, ale sobie jedziemy tym rekinkiem prawdziwy. Zobaczcie z tyłu tą roletkę. Nie wiem, czy to jest oryginalne, czy to jest podrobione, ale wygląda rewelacyjnie. Skóry tej no z tyłu, kurwa, lodówka w podokietniku, kierownica opluta, klakson działa, nic nie świga. Ale się jedzie tym wypasem, ale się jedzie na wypasie. Są bajery, są elektryczne szyby, wszystko wiadomo, to jest osiemdziesiąty ósmy rok, ludzie. I ta cała decha wyprofilowana do kierowcy, teraz już to się zagubiło. Tak, zagubiło? Nie, oni od tego już odeszli. Ale się jedzie, wszyscy patrzą, wszyscy kiwają, wszyscy zazdroszczą, wszyscy mówią Przemo. Ty jedziesz, ale wypasem. Znowu mu dom. Kultura. Ja nie będę mówił o silniku, że to jest najlepszy silnik. Ja nie będę mówił nic więcej. Znaczy nie, jak nie będę gadał nic więcej, no cały czas coś kurwa pierdolę. Ale powiem wam tak, B M A to jest B M A. Kamerzysta ma takiego banana na buzi, że jakby sobie wsadził normalnie banana, kurwa, z, z warzywnioka w ryj. <laughs> Tak siedzi, podjarany. Ale nie dostaniesz się przejechać, jeżdżę tylko ja B M ami. Jest fajnie, jest komfort, jest zajebisty. Zobaczcie też przycisków, tej no wszystkie siedzenia, tu są wszystkie siedzenia w prądzie, tak? No to o czym my gadamy? No B M W, auto klasy premium. W Monachium to się cuda dzieją, ale u nas, kurwa, na warsztacie to się dopiero dzieją cuda. U tych tunerów. Ale właściciel doprowadził tego kozaka z zewnątrz do stanu kolekcjonerskiego. Środek oczywiście pozostawia wiele do życzenia. Wiele do życzenia zostawia, ale będzie zrobiony. Dźwięk. Rzędowa szósteczka pajączek. To jest kozak. I to se jedzie. osiemdziesiąty ósmy rok. cztery lata młodsza ode mnie. A jest igiełka. Pięć biegów do przodu. Wszystko elektrycznie, ręcznie, wszystko tu jest naprawdę na najwyższym poziomie. Ale tylko interesuje nas ta marka. O Jezu. Odpadła ramka od y, radia. Łeb, łeże, ale radio nie jest oryginalne i dlatego mogło odpaść. To jest taka gleba. I jak plastiki czyszczą, to znaczy, że jest gleba. Jak się decha rozkręciła, to znaczy, że jest gleba. Ole jest klasyk, jedenaście i pół cali, koła z tyłu, dziesięć i pół, czy dycha z przodu. Mówi nam, że auto jest poksipolem w zakrętach. Jest po prostu ziemia. Jest ziemia.
Tu jest wszystko ze skóry, tu na dole. Tutaj panel środkowy, wszystko skóra, zobaczcie tutaj. Wszystko skóra. No tylko tu nie, no ale tu nie, no tu nie. Tam jaki nawiewik, tak daleko oldschoolowo zrobione. Tu nawiewy z tyłu, żeby stąd nam wiało, zobaczcie. Stąd nam wieje, na prawą rękę. Nawiew naręczny prawy. Ale się jedzie, w ogóle mnie nie korci, żeby mu dawać. Chcę jechać im tylko delikatnie i chcę, by ten czas trwał! No. Jest rewelacyjnie. I drodzy Państwo, żegnam się tym wspaniałym akcentem. Będę szedł, ale nie, na razie jadę wolno. Zaraz będę kurwa żegnał na zewnątrz. Teraz się delektujcie ze, się ze mną tą jazdą. I czy to auto, proszę w komentarzach pisać, czy to auto by pasowało do mnie? <laughs> Myślę, że tak. Obrysówki amerykańskie, zderzaczek wysunięty, pięknie obniżony, szerokie felgi aluminiowe, kalsony czy karlesy, no zapomniałem, ale ja nie wiedziałem, także nie to, że zapomniałem, po prostu nie wiedziałem. Żegnam się z Państwem i powiem tak, jestem tak podjarany, że zaraz zesram się z wrażenia. Dziękuję właścicielowi za udostępnienie tego kozaka i dziękujemy wszystkim, co oglądają i subskrybują mój kanał. Uwielbiam Was! Ciao! Yeah!